Runda rewanżowa w trzeciej lidze lubelsko-podkarpackiej zbliża się wielkimi krokami. Na ostatniej prostej przed pierwszym meczem o punkty są także piłkarze Motoru Lublin. Trener zespołu jest zadowolony z przebiegu okresu przygotowawczego oraz z pozyskania do drużyny nowych piłkarzy, jednak ubolewa nad tym, że w zajęciach nie mogli brać udziału wszyscy zawodnicy.
Pokrzyżowały nam troszeczkę te kontuzje, te nasze plany najbliższe, ale wierzę, że te kontuzje, mikrourazy, które się pojawiły u chłopaków, mam nadzieję, że 2-3 dni i większość drużyny będzie już do treningu i wierzę, że no praktycznie cały skład będę miał do dyspozycji na mecz ligowy.
W minioną sobotę żółto-biało-niebiescy rozegrali ostatni zimowy sparing. Lublinianie przegrali na bocznym boisku Areny Lublin z Radomiakiem Radom 1-2. Jedyną bramkę dla ekipy z Koziego Grodu strzelił w drugiej połowie Damian Falisiewicz.
Sparing na pewno pożyteczny, bardzo dobry zespół. Nie przez przypadek są zdecydowanym liderem trzeciej Ligi Mazowieckiej, także tutaj nie ma się, jak to się mówi, czym przejmować za bardzo. Generalnie można podzielić mecz na dwie połowy. Pierwsza połowa było widać, że pierwszy raz graliśmy na trawie, dużo niedokładności, a druga zdecydowanie lepsza, także patrzymy z optymizmem w przyszłość.
Teraz przed Motorem ostatni tydzień przygotowań. Najbliższe treningi będą odbywały się głównie pod kątem sobotniego meczu ligowego z Wólczanką. Szkoleniowiec liczy na dobrą postawę swoich podopiecznych w tym starciu.
Już wiadomości na temat przeciwnika mam, ale mówię, to jest pierwszy mecz, gra na trawie, pewnie będzie duża niewiadoma, ale mówię, jedziemy tam zapunktować, jedziemy, jak to się mówi, powalczyć o punkty i tak będziemy się przygotowywać.